Siema moi drodzy, witam was z powrotem z kurde Syberii. Znowu śnieżycę dzisiaj mamy, jak nie wiem. No, witam was w czym? Witam was w następnym vlogu emigranta. Miałem dużo pytań od ludzi po przyjeździe do Ameryki, jak ciężko jest znaleźć robotę. No, moi drodzy, rzecz ta zależna jest od paru różnych rzeczy. Numer jeden, czy masz transportację swoją jakąś? Czy będziesz miał samochód? Oczywiście do tego, żeby mieć samochód, musisz mieć prawo jazdy. Wiem, w niektórych stanach można na polskim prawo jazdy jeździć trochę, ale to niedługo, moi drodzy. W Chicago trochę ludzie tam to przedłużają, ale to jest takie półlegalne, bo jak w wypadku byś się znalazł, duże kłopoty będziesz miał. A druga rzecz, czy rozmawiasz w języku polskim? Im lepiej rozmawiasz, tym lepiej tobie. No i trzecia rzecz, co potrafisz robić. Ale nawet jak masz wszystkie trzy rzeczy, to nie znaczy, że znajdziesz robotę dobrze płatną. Robotę jest łatwo znaleźć, moi drodzy. Ale robota, która płaci tak uczciwie tobie za to, co ty robisz, to nie jest tak łatwo. Dlatego wam mówię, że język angielski jest bardzo potrzebny, jeżeli przyjedziesz tutaj. No ja uważam w takim samym razie, jaki innykolwiek kraj pojedziesz, tak samo będzie. Z tego powodu, że otwiera tobie to wtedy wybór, jakich pracy możesz sobie szukać. Z tego powodu, że jeżeli będziesz szukać pomiędzy swoimi rodakami tylko pracy, to nieważne, czy jesteś Polakiem, nieważne, czy jesteś Meksykiem, nieważne, czy jesteś Portorykiem, to przeważnie będziesz pracować za grosze w porównaniu, co byś pracował w kompanii, powiedzmy tak jak tutaj, amerykańskiej, nie? Nie zawsze, ale przeważnie. Wiem, bo pracowałem w dużo takich kompaniach. Także nikt mi nie powie, że tak nie jest, bo ja wiem z własnego doświadczenia, że tak jest. A co do znalezienia pracy jako znalezienie, no moi drodzy, tak jak mówię, praca jest, ale nie zawsze praca jest dobrze płatna. Powiedzmy, to co ja wcześniej robiłem, zarabiałem około 50 tysięcy na rok.
W dniu dzisiejszym w gazetach patrzę, to za tę samą robotę ludzie chcą, żebym ja zarobił tylko 20-30 tysięcy. To oni chyba są śmieszni. Żebym był menadżerem szapy całej za 20-30 tysięcy na rok. To jest śmiechu warte. Ale tak niestety jest, moi drodzy. Zapewne tak samo w Europie teraz jest. Ponieważ prosto i prawdę mówiąc, amerykańska ekonomia ustawia ekonomię świata. Czy ktoś nie chce tego słyszeć, czy chce tego słyszeć, tak jest. Ponieważ niestety amerykańska ekonomia jest największą ekonomią na świecie, nie? Także no moi drodzy, pracę idzie znaleźć. Na początek, o, jeszcze jedna rzecz. Na początek przeważnie oczekujcie, że pierwsza robota, co znajdziecie, niestety będzie słabsza robota. I później z tej roboty musicie sobie szukać nowszej roboty. A jedna z lepszych rzeczy dla emigranta, jak przyjedziesz tylko do obcego kraju, to dobrze mieć jakiś fach budowlany. Czy murarzem być, czy stolarzem być. Musicie zwrócić na to uwagę, że to, że jesteś murarzem w Polsce, to nie znaczy, że się liczysz tutaj jako murarz, bo tutaj murarka jest inna niż w Polsce trochę, ale masz już podstawę, czyli szybko bardzo się nauczysz, jak tutaj murarka idzie. To samo idzie do stolarki, co nie? Ważne, żebyś miał podstawę i szybko się nauczysz do tego, jak tutaj się operuje. A musisz być tylko otwarty do nauki, otwarty musisz być do tego, że tutaj się robi rzeczy inaczej niż się robi w Polsce. Czy ci to się podoba, czy nie, jeszcze raz, jesteś tutaj do pracy, tutaj musisz robić tak, jak tutaj się robi. Następna rzecz, było, nie było, czy się zgadzasz z tym, czy nie, twój boss, no jak on chce, tak robisz. Często w pracy zauważysz, że właściciel firmy powie tobie, że masz coś zrobić i to nie będzie miało sensu, ale moi drodzy, on wam daje wypłatę. Na koniec dnia powinieneś robić to, co on chce. Jeżeli tobie się na tyle nie podoba i nie chcesz tego robić, powinieneś znaleźć sobie inną pracę. Niestety, tak jest. Tak jak wam mówiłem, nie będę w bawełnę owijał, opowiadam wam jak jest, po to, żeby... Nie chcę wam opowiadać baśni, żebyście przyjechali i później się dziwili, czemu jest tak, a nie tak, jak ja wam powiedziałem. Próbuję wam powiedzieć z doświadczenia na 100% co i jak jest, nie?
Także no, co do pracy, to tyle mam do powiedzenia, moi drodzy, znalezienia. A idzie znaleźć pracę, nie zawsze idzie znaleźć pracę, która dobrze płatna jest. A następna rzecz, o, jeszcze jedna rzecz, wiecie co? Zrobimy w tym odcinku dwie porady. Jeżeli chcesz kiedykolwiek mieć papiery amerykańskie, nie mogę rozmawiać o innym kraju, w tym wypadku tylko o Stanach Zjednoczonych. Jeżeli kiedykolwiek chcesz mieć papiery amerykańskie, przyjedziesz tutaj na wizie, pierwsza rzecz, nie przyjeżdżaj tutaj nielegalnie. Nie przekraczaj granicy nielegalnie. Z tego powodu, że jeżeli przekroczysz granicę nielegalnie, automatycznie masz zabronione na całe życie dostać jakiekolwiek papiery w Stanach Zjednoczonych. Możesz już zapomnieć o zielonej karcie. W przyszłości może to prawo się zmieni, jak na razie prawo jest takie, że nie. Ale jak przyjedziesz na wizie legalnej i będziesz tutaj pracować, moi drodzy, jeszcze raz, ja nie jestem prawnikiem, ja tylko mówię wam z tego, co... Ja tylko podaję wam punkty, które powinniście pod wzgląd swój wziąć. Resztę od prawnika się dowiecie na 100% co i jak jest, nie? Ale pierwsza rzecz, co powinieneś załatwić sobie, to jest karta nazywająca się TIN, czyli Tax ID Number. Co to robi, moi drodzy, że będziecie płacić taksy, czyli VAT, w Polsce VAT to się nazywa. No i pierwsze pytanie ktoś może mi zadać, czemu ja będę się wpraszać, żeby płacić taksy? Przecież ja mogę robić na pieniądze. Jeżeli będziesz robić na pieniądze, to takie całe twoje tutaj życie będzie. Będziesz robić na pieniądze, nigdy nie będziesz miał prawo jazdy tutaj, nigdy nie będziesz miał nic tutaj, ponieważ nigdy nie dostaniesz papierów. Pierwsza rzecz, kiedy pójdziesz składać o papiery, o azyl albo jakiekolwiek inną zieloną kartę, pierwsza rzecz, co oni ciebie się spytają, gdzie są twoje taksy? Przez wszystkie lata, co tu mieszkałeś. Jeżeli spróbujesz powiedzieć, że byłeś w Stanach Zjednoczonych przez 5-10 lat i rodzina ciebie utrzymywała, bye, żegnam, na razie, bo kłamiesz. Największą rzeczą, której tutaj nienawidzi rząd, są ludzie, którzy pracują i nie płacą taksów. Czyli jeżeli przyjedziesz do Stanów Zjednoczonych i planujesz zostać tutaj na stałe, to jest numer jeden rzecz, którą powinieneś załatwić. Tax ID number. Ludzie tutaj wszyscy wiedzą, rząd tutaj wie, że emigranci przyjeżdżają i pracują nielegalnie. Każdy na to oczy przymruża. Abyś płacił taksy.
To będzie 25% około twojego zarobku pójdzie dla rządu. Ale jeżeli planujesz tutaj zostać, jeżeli planujesz tutaj mieć przyszłość jakąś, dostać papiery, mieszkać jak normalny człowiek, a nie, sorry, że tak powiem, ale jak refugee, to musisz płacić taksy po to, że jeżeli nie będziesz płacił, to nie masz zero szans na dostanie papierów. Także to druga moja porada w dzisiejszym odcinku. No ale okej, moi drodzy. Będę na tym kończył, jadę żonę odebrać. Trzeba patrzeć na drogę, co się dzieje. Jeżeli jesteś nowy, nie zapomnij sieknąć w tego suba po więcej materiałów. Dla was pozostałych dajcie łapkę do góry, jeżeli się podobało, łapkę w dół, jeżeli nie. Jeżeli masz inną poradę jakąś dla ludzi, którzy chcą emigrować, daj komentarz pod spód. Tak samo jeżeli masz jakieś pytanie o mieszkaniu za granicą. Dzięki wam za oglądanie. Nie zapomnijcie, ten serial będzie się toczył dzięki waszym pytaniom, czyli jeżeli pytań dajecie, więcej odcinków będzie. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Na razie.